Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. Dziś już kolejny raz spotykamy się na tym tle takim, co tam fiolet widzicie z tyłu. Jest to tło z mojego pokoju, w którym buduję, tworzę Lego Room. Dlatego tutaj jeszcze tak wszystko dokładnie fajnie nie wygląda. Właśnie Lego Room jest miejscem, w którym znajduje się farma. Jeśli widzicie to tło, wiedzcie, że spotykamy się z omówieniem farmy. Dzisiaj z drugim update'em tej farmy i zmieniło się tutaj mało rzeczy, ale myślę, że jest co mówić i właśnie w tym miejscu chciałbym zadać Wam pytanie. Czy chcecie, by takie update'y pojawiały się w takich drobniejszych rzeczach, na przykład dzisiaj już zmieniłem mało rzeczy, czy wolicie, by update'y pojawiały się załóżmy raz na 3 miesiące? Nie wiem, napiszcie jak chcecie. Wtedy był większy efekt wow na pewno, jakby pojawiały się update co 3 miesiące, ale no po prostu napiszcie, co Wy o tym uważacie. A teraz możemy przejść do omawiania zmian. Teraz wam tutaj gdzieś wkleję zdjęcia, jak wyglądała farma po następnym update'cie, w ostatnim update'cie. Myślę, że tak właśnie będziemy z tą farmą robić, że będę Wam pokazywał właśnie takie zdjęcia i będziecie w ten sposób widzieli, jak się zmiany robią. Od pierwszego odcinka nawet nie ma co porównać, bo od pierwszego odcinka to się działa diametralna zmiana, choć teraz też jest zmiana moim zdaniem dość ciekawa i może nie spora, ale tak jak mówię, ciekawa. Przejdźmy może do, no w sumie są takie dwie konkretne rzeczy, które zrobiłem. Zaraz przejdziemy do tych drobniejszych. Z takich konkretniejszych rzeczy. Powiększyłem ogródek, on był taki malutki, nawet nie powiększyłem, ale pododałem fajnych warzyw. Mamy sałatę. Jeśli chodzi o to warzywo, możecie mi właśnie zasugerować, chciałem jakieś połączenie zrobić, żeby tak to jakoś inaczej wyglądało, możecie zasugerować, co to są za warzywa. Jak widzicie, niektóre mają brązowe te ogonki, są takie trzy tutaj. To są warzywa, które zwiędłe, pewnie ten pan właśnie takie będzie wycinał. Natomiast tutaj to jest dynia, pewnie się domyślacie, jedna z dyni już została wyjęta z ziemi i jest w przyczepie tego pana, reszta jeszcze dyń sobie rośnie. Jeśli chodzi o ogródek, myślę, że to jest finalny efekt, nie chcę nic zmieniać. Może kiedyś powiększyć, ale to może o tyle, ale nie, chyba już powiększę też ogródka jak najbardziej nie będę. Jestem też zadowolony z tego, co tutaj zrobiłem i właśnie tutaj zostało powiększone o jedną płytkę. Musiałem baseplate takie mieć małe, na szczęście mam takie małe baseplate, nie 16 na 16, ale 16 na 16 na bodajże 8. Jest taka malutka płytka, która idealnie się podpasowała na przedłużenie ogródka, jak przedłużyłem tu, a także przedłużyłem tu, był gdzieś dotąd chyba, tu i tu, taki był oto mniejszy, gdyż też tutaj zrobiłem jeszcze inną płytkę. No co jest natomiast tu? Tu jest, oj, tutaj wybiła się płytka, tu jest akurat kompostownik. Kompostownik, nie wiem, czy dobrze teraz widzicie, na pewno będę chciał Was teraz nakierować na ten kompostownik. Zobaczcie, Zobaczcie, są to jakieś rzeczy, chcę go bardziej zapchać, ale to jeszcze. Druga zmiana, o której to już ostatnio mówiłem, że będę chciał zmienić las, tak też więc zrobiłem. Mówiłem, że to będzie chyba dopiero w trzecim update'cie, no ale nie no, wziąłem się na ten las, nie mogę na tamten brzydki las patrzeć. Przede wszystkim zrobiłem fajny teren, bo ten las ma być tylko na tym terenie wznoszącym się. Tu planuję dać jeszcze jedną płytkę 16 na 16 niedługo, w tym dokładnie miejscu, ale to wkrótce. Co będzie wtedy na tej płytce? No a wtedy może ambonę leśną. Powiem Wam, naprawdę nie wiem w tym momencie, czy w ostatnim update'cie znajdowała się już ta płytka, czy ja ją dopiero teraz dodałem. Naprawdę tego teraz nie mogę ocenić, naprawdę nie wiem, czy ja dodałem tą płytkę, czy ona już to była, w każdym bądź razie. Tutaj będą przede wszystkim stały ule. Po 3 w rządku, to już zobaczcie na trzecim update'cie spokojnie już robię zakupy w tą stronę. Myślę, że nawet sobie otworzymy te zakupy na tym filmie, w którym to będzie prezentowane, żeby tak trochę było właśnie fajnie klimatycznie, że zobaczcie to już na tym update'cie po prostu, jak otwieram sobie te... No co muszę kupić? No miodzik. Potrzebuję dwóch pszczelarzy sobie kupić, albo nawet jednego muszę mieć w saszetce z 21 serii. No, a pszczółek, no co? No nie będzie pszczółek, no bo tych minecraftowych z Lego to nawet nie ma co brać. Co jeszcze tutaj będzie się znajdować, dowiecie się dokładniej wkrótce, lecz mogę Wam obiecać malutki domek farmera. Tutaj także zmiana, drobna, bo drobna, ale jakąś zmianą jest. Przede wszystkim zrobiłem tutaj trochę tutaj taką nieregularną granicę. Jest tak bardzo blisko i nie wiem, czy to widzicie, ale w ogóle woda jest gdzieś tu, tutaj się kończy, ale ja trochę przesunąłem, dokładnie tu się kończy, o, idzie tu. Ja trochę przesunąłem, trochę, żeby też trochę szło tutaj jeszcze betonu, ale nie wiem, czy widzicie, pewnie widzicie, że pomost został przeniesiony. Był dokładnie gdzieś tu, teraz jest gdzieś tu. To było sporo zmian, wbrew pozorom to wygląda mało, mało, ale dużo tutaj kombinowania z płytkami, to wszystko wiecie chyba, że musi być połączone. Co jeszcze ze zmian? Teraz już przejdźmy do takich malusieńkich rzeczy, pewnie Was nie interesujących. Tutaj rozbroiłem sporo tych płytek zielonych, by dostać się do tych brązowych. Czemu tak? Po prostu chciałem, żeby było to na równym poziomie jak ta trawa, a do tej pory jak było, było po prostu na trawę położone. Trochę z tym było kombinacji, no ale już jest. Pewnie pytacie się w ogóle, co to będzie. To będzie kurnik, po prostu kurnik, który gdzieś tu się będzie kończył. Kolejną zmianą, jak już jesteśmy na tym ujęciu, przede wszystkim usunąłem dwie płytki małe tutaj z wody, bo woda była dłuższa zdecydowanie, a teraz woda jest troszkę mniejsza, a natomiast jeszcze kilka kupię sobie tych i będzie też powiększona tutaj zagroda dla krówek, będzie powiększona dość porządnie, bo tu i tu się skończy od razu centralnie, gdy zacznie się las, to będzie tutaj się kończyć zagroda dla krówek. Co powstanie już w trzecim update'cie, myślę, tak myślę, że tak będzie. Myślę, że w trzecim update'cie tu też pojawi się królikarnia, aczkolwiek może to nie brzmi dziwnie, ale dwa króliczki mam, niech kicają.
No dobra, to już koniec omawiania farmy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Na koniec zadam Wam jeszcze takie pytanie. Zobaczymy, kto oglądał do końca, kto na to pytanie zdoła odpowiedzieć. No a czego będzie dotyczyło pytanie? Moje pytanie jest takie. Jak wiecie, Klockozaur kiedyś robił swoje miasto Lego, w którym prezentował, w którym robił serial. Czy chcielibyście właśnie takiej farmy też, może żeby powstał jakiś taki serial, ala właśnie w stylu Klockozaura, oczywiście nie animacja, tylko takie coś jak robił Klockozaur. Tak sobie myślę, że to było do zrobienia, ale już na pewno nie w tym roku, może w 2022, jak coś, jeśli bym jeszcze nagrywał, a mam nadzieję, że tak to się potoczy, że będę jeszcze wtedy nagrywał. Dobra, ja już Was żegnam, widzowie, pa!